Siema kochani, nazywam się Kasia Fejfer. Przez ostatnie dwa lata byłam szefową sztabu WOŚP Telford. Zrobiliśmy dwa wielkie, fantastyczne finały i z tego miejsca chciałabym wszystkim serdecznie podziękować za pomoc, zaangażowanie, przede wszystkim za udział. Jednak tak naprawdę wielkie, wielkie, wielkie serducha należą się naszym wolontariuszom, którzy wykonali fantastyczną robotę. Chciałam Wam powiedzieć, że następnym szefem sztabu będzie Łukasz Wiktorowicz. Jest to fantastyczny i niesamowity człowiek, który podjął się tego karkołomnego zadania. Miałam przyjemność współpracować z Łukaszem już kilkukrotnie, także wiem, że to niesamowita osoba na tym miejscu. Ja ze sztabem się nie żegnam, jestem w pobliżu, jednak ja swoją energię koncentruję na przyszłorocznych projektach, których mam nadzieję, że usłyszycie i przyłączycie się do nas. Na chwilę obecną mówię do zobaczenia i siema.